Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest kolejny odcinek Call of Juarez Gunslinger. Czuję, że zbliżamy się blisko, szybko, szybko, blisko do końca. I jest to już trzynasty odcinek, zapraszam was na niego bardzo serdecznie. Misja pod tytułem Bez przebaczenia. I oczywiście ciekawostka. Czekamy, aż się pojawi. Wciśnij Q, aby włączyć tryb koncentracji. No nic nowego, dobra, nie będziemy czekać na nową. Zaczynamy.
After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that son of a bitch Jim.
Okej.
I followed those bastards into the high mountains as they were going to ground.
Zawsze muszą być te quickshotery? No masakra normalnie.
What mountains would that be?
Somewhere in the Ozarks, I believe. The perfect place to hide out from the authorities. In fact, before I could find them, some Indians who fled the res and were hiding out from the military found me first.
Indianie, lol. Znów jacyś Indianie.
They probably thought I was a cavalry scout and didn't want me telling the military where they were.
Czekaj, czekaj, bo tym quickshoterem normalnie się nie nastrzelam. To było takie...
Injuns?
Yeah, they, they could have been uh, Cheyenne, but there was all sorts of renegades roaming.
To był tak, to jest taki chłam. O Boże. Chłam jak nie wiem co, ile tych... Co ty w ogóle Indianie tutaj robią? Co ja tego... Dobra, lecimy, lecimy, nie będziemy się tutaj rozwadzać, co, one, co oni tutaj robią. Dobra. O! Co to ma być? Co ty wy tutaj robicie, jak możecie tam biec? Nie, nie mamy już naboi. Ale mamy oczywiście karabinek, to nic się nie stanie.
Hey, how about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe the troubled soul.
<laughs> Ale on tego Bena, kurde. Czekaj, my to już przecież przy tym kiedyś widzieliśmy w jakiejś misji.
Now, where was I?
No, coś czuję, tak, tak, tak.
Indians, right.
Mhm.
I had more than my share of run-ins with the red men.
To, czekaj. Yy, dobra, mamy sekrecik.
Like that time.
Naboje, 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 naboje.
Did I tell you about Grey Wolf?
Yes, sir.
Czekaj, znajdź mi tutaj yy, quickshotera, quickshotera, quickshotera.
Ah, of course I did. In fact, I can still remember that old medicine man's words to me.
Yy, znaczy tego rangera, nie ma rangera, to huk tam. Będziemy strzelać z tego.
Jesus Christ, we're back to that again.
Ile ich tam było? Dobra, pełne skupienie.
You carry a great darkness in your heart. It will claim your soul. You will come to this place again and kill many more men.
Szybko ładuj to, murzynie! Tam się schował, no.
And the darkness will grow until it consumes everything you are.
O! Siema. Jest, jest, jest. Ale jak ja lubię ten tryb koncentracji.
No ale umiem też zezować. No, wyjdź z tego kamienia, no.
So, did you ever find him?
Who?
The man you were after.
Let me ask you something, Ben. You ever think about death?
O.
Mister Greaves, are you all right?
Ooh, death.
Co ten koleś robi?
Oh, death. Won't you spare me over till another year? What is this that I can't see? With ice cold hand taking hold of me. Well, I am death, none can excel. I'll open the door to heaven or hell. Oh, death, someone would pray. Could you wait to call me another day? Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
So, are you gonna answer the question?
What question is that?
Jim Reed. Did you ever find him?
Reed was indeed that son bitch's surname.
Hm.
That's right, Ben. A despicable character. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing.
No. Co to jest? A tu co? Dostań się na trzy wzgórza, unikając kul snajperów.
I finally did track those outlaws down.
W końcu wyśledziłem tego drali. Dobra.
They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any poor soul who came anywhere close.
Wbijamy się i unikamy kul snajperów. Nic prostszego. Nic prostszego. Coś czuję, że tam jest snajper, ale mniejsza o to. Szybko, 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 szybko. O, coś tutaj.
Szybko, szybko! Szybko, szybko! No ale dobrze mi idzie. O nie! Ta kula się znikąd pojawiła, ale mniejsza o to. Co, tutaj? Nie, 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 tam nie.
I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well.
Szybko uciekamy! O, dobrze, że on się nie męczy tak jak w G T A, że jak chodzisz.
He backed off as I closed in on him, but he was still intent on killing me.
<laughs> Szybko, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
And when I closed in on him again, he backed off again, looking for a better angle on me. Well, I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself.
Co teraz gdzie? Tutaj? Co to ma być?
At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was.
Ło!
No, sir.
A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons.
A tu co? <gasps>
I think you were just looking for justice, sir.
Is that what I was looking for, Dwight?
Czekaj, szybko uciekamy, uciekamy od ziomusia, uciekamy. Dobra, i teraz co?
Is that what it was?
Rzucić tam granata?
Justice?
Isn't that why you were hunting the James gang?
The James Gang.
Kryjówka Jamesa Franka.
Right. I finally found Frank holed up in his mountain cabin, and he was determined to have me dead.
Co tam ziomuś robi? Ej, nie mam dynamitu.
It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession.
O, ale zdążyłem.
On your person.
A few sticks, just in case. It's always good to be prepared.
Nie, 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 nie. O, myślałem, że swojego koleżkę trafi.
I'm just laying out the facts as I remember them, Jack.
Szybko ładuj to, proszę, ładuj to, ładuj to. O, tak. Nie, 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 no. Możesz, fuck, fuck, fuck. O, są dynamity tutaj. Spoko, to szybko będę wracał się po nie. Szybko narzucaj tych dynamitów trzeba, bo to kurde. Szybko wracaj się po nie, wracaj się. Szybko. Kryj się, kryj się, kryj się, bo zginiesz, ziomuś. Szybko! Nie. O, Frank, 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 Frank. Dobra. Zginął, skurczybol. O, spadł.
That old shack? Well, it went tumbling right off that cliff.
With Frank James still in it?
Yes, sir.
But Frank James is still alive, living in Missouri, showing folks around the family farm for twenty-five cents a tour.
E.
I didn't say he died in the fall, now did I?
<laughs> Ale wszystko przekręca, tak przekręca. Na pewno jest tu dużo kłamstwa, ale...
I'm done with this damnable outlaw life. Kill me, don't kill me, do what you will. At this point, I just don't give a shit.
To walcz honorowo.
I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You want Reed? Have at him. I never did like that bastard. I am done here. We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill.
Hmm. Okruch w pobliżu jest. Tam jest. Jest? Dobra. Mamy to. Czyli co? O, nowy poziom, nowy poziom, nowy poziom. Dodatkowe obrażenia w kombinacji będzie jeszcze groźniejsze do swojego szału zabijania. Po czwartym poziomie kombinacji twój pocisk będzie zadawał sto procent obrażeń. Eee, słabiutkie, słabiutkie. Więcej koncentracji ze strzału, go, rzucanie, strzelanie. Same takie zmuły teraz są, wiecie, tutaj w tych, tych umiejętnościach. Eee, dobra, wyższe kombinacje w trybie koncentracji, no już zrobię te kombinacje, no już niech będzie. Już, już normalnie i tak jestem pro. Co to? Co to ma być to?
So, what happened with Reed?
Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave.
Masakra, masakra.
First, I had to dispatch the lookout, as I was determined not to let that murderer escape my revenge again. But rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that sumbitch out.
O, jak dobrze mi idzie.
Hey, Reed! I shouted.
A tu co?
No wonder you're so ornery.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. My już tutaj byliśmy przecież, no.
Can't be easy being married to Belle Starr. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger.
No przecież my już tutaj byliśmy, no.
Not an attractive woman exactly, but very friendly.
O, ty, ale gościu go pocisnął.
At least she was to me.
<laughs>
Son of a bitch! It was then that the last bunch of bandits jumped out of hiding.
Nie, to jakiś frajerzy.
Would someone please kill him?
Siema. A, kurde, rozbijam was na kwaśne jabłko. Na kwaśne jabłko, no. Jeden po drugim, jeden po drugim, jeden. Jeden po drugim. No, coś teraz, coś teraz, coś teraz było. Nie, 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 nie chcę zginąć teraz w tym momencie, nie.
Nie teraz, nie w tym momencie.
Eventually, it was just me and
<gasps> Pojedynek, pojedynek. O, ziomuś, nawet nie wiedziałem, że on tak wygląda.
I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers.
A jakiś gruby, wolny pewnie. Wolny, wolny, wolny. Dobra, skup się, skup się, a ty tyle nie chodź, bo się zmęczysz. Więcej koncentracji, więcej koncentracji. Nie, nie, nie. Masakra. Nie w tą stronę się wychyliłem. Teraz po prostu mi się uda, teraz po prostu mi się uda. Coś czuję, że mi się teraz uda. W łeb!
And repay him I did.
W łeb dostał, w łeb! Jest! Po prostu masakra. Ile razy trzeba było czekać, to to ja nie wiem tego. No. Wreszcie, wreszcie. Ulubiona nagroda błyskawica. No, jeszcze takiej nagrody nie miałem. To się już naprawdę zbliża koniec, już się naprawdę zbliża odkupienie. Tak, to jest już koniec tego odcinka, więc widzimy się w yy, czternastym odcinku i dzięki wam za uwagę i na razie.